Rozdział dziewiętnasty, wersety od trzydziestu jeden do czterdziestu dwa. Wówczas Żydzi, ponieważ był dzień przygotowania, i aby ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, bo ten dzień szabatu był wielkim szabatem, poprosili Piłata, aby połamano im nogi i zabrano ich. Przyszli więc żołnierze i połamali nogi pierwszemu i drugiemu, który był z nim ukrzyżowany. Gdy jednak podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu nóg. Lecz jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. A ten, który to widział, zaświadczył i jego świadectwo jest prawdziwe. On wie, że mówi to, co jest prawdą, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo, żadna kość jego nie będzie złamana. I ponownie inny fragment pisma mówi, będą patrzeć na tego, którego przebili. Po tym wszystkim zaś Józef z Arymatei, który był uczniem Jezusa, lecz ukrytym ze strachu przed Żydami, poprosił Piłata, aby mógł zabrać ciało Jezusa. I Piłat pozwolił. Przyszedł więc i zabrał jego ciało. Przyszedł też Nikodem, ten, który za pierwszym razem przyszedł do niego nocą i przyniósł mieszaninę mirry i aloesu, około stu funtów. Wzięli więc ciało Jezusa i obwiązali je lnianymi płótnami wraz z wonnościami, jak to Żydzi mają zwyczaj grzebać. W miejscu zaś, gdzie został ukrzyżowany, był ogród, a w ogrodzie nowy grobowiec, w którym jeszcze nikogo nie złożono. Tak więc, ze względu na to, że był to dla Żydów dzień przygotowania, ponieważ grobowiec był blisko, złożyli Jezusa.
Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset trzydziesty czwarty. Lecz jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. I komentarz. Z przebitego boku Pana wypłynęły dwie substancje, krew i woda. Krew służy odkupieniu, które rozwiązuje problem grzechów i które pozwoliło Bogu nabyć Kościół. Woda służy udzieleniu życia, co rozwiązuje problem śmierci i prowadzi do powstania Kościoła. Pańska śmierć od strony negatywnej zabiera nasze grzechy, od strony pozytywnej zaś udziela nam życia. Ma zatem dwa aspekty: odkupieńczy i udzielający życia. Aspekt odkupieńczy służy aspektowi udzielania życia.
Przekaz trzech pozostałych Ewangelii opisuje jedynie odkupieńczy aspekt pańskiej śmierci. Przekaz Janowy przedstawia nie tylko aspekt odkupieńczy, lecz także aspekt udzielania życia. W Mateusza dwadzieścia siedem, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt jeden, Marka piętnaście, trzydzieści trzy i Łukasza dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery do czterdzieści pięć pojawiła się ciemność, symbol grzechu, i rozdarła zasłona świątyni, oddzielająca człowieka od Boga. Znaki te wiążą się z odkupieńczym aspektem pańskiej śmierci. Słowa wypowiedziane przez Pana na krzyżu w Łukasza dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery Ojcze, odpuść im, i w Mateusza dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś? Również przedstawiają odkupieńczy aspekt Jego śmierci. Natomiast wypływająca woda i niezłamana kość, o której mówi Jan w wersecie trzydziestym czwartym i trzydziestym szóstym, to znaki związane z udzielającym życia aspektem pańskiej śmierci. Ta udzielająca życia śmierć uwolniła boskie życie Pana z jego wnętrza, żeby powstać mógł Kościół, złożony ze wszystkich jego wierzących, którym udzielił on swego boskiego życia. Tę udzielającą życie śmierć Pana ukazuje w formie typu sen Adama, w wyniku którego powstała Ewa, a symbolizuje śmierć pojedynczego ziarnka pszenicy, które wpadło w ziemię, aby zrodzić wiele ziaren, z których powstać ma jeden chleb, ciało Chrystusa. Jest to więc także śmierć, która rozkrzewia życie, pomnaża je, zradza i powiela. Obraz otwartego boku Adama, z którego powstała Ewa, stanowił zapowiedź przebitego boku Pana. Krew baranka paschalnego ukazywała w formie typu pańską krew, a woda, która wypłynęła z uderzonej skały, wodę, która wypłynęła z pańskiego boku. Z krwi powstało źródło służące zmyciu grzechu, a woda stała się źródłem życia.